Cześć, tu Horyzont, Twój kompas w świecie sztucznej inteligencji i technologii. Mamy czwartek, a Ty słuchasz naszego audio newslettera wygenerowanego z pomocą A I. O czym dziś napisaliśmy? Posłuchaj, co znajdziesz w dzisiejszym wydaniu. A I od zera do zrozumienia. Czy drogę do superinteligencji da się wykupić? A I w praktyce. Jak A I wspiera automatyzację i jakość tłumaczeń w TextUnited? Marek Piórkowski opowiada o wyzwaniach, innowacjach i przyszłości branży tłumaczeniowej. A I na wynos. Czy sztuczna inteligencja zagraża muzykom? Test okularów A I. Jak działają Brilliant Labs? Nowe modele od Meta. Llama trzy kropka dwa, jeden B, trzy B, jedenaście B i dziewięćdziesiąt B. OpenAI planuje przekształcenie swojej struktury w korporację nastawioną na zysk. C T O OpenAI Mira Murati opuszcza OpenAI. Córka Donalda Trumpa, Ivanka Trump, zachęca do świadomości sytuacyjnej odnośnie tego, co się dzieje wokół A I i już nie tak odległej generalnej sztucznej inteligencji. Rekomendowana biblioteka The Age of A I and Our Human Future książka. Autor Henry Kissinger, Eric Schmidt, Daniel Huttenlocher. Zainteresowany zgłębieniem tych treści? Najlepiej wejdź na maila, a jeśli nie możesz w tym momencie, posłuchaj, streścimy to, co zawiera korespondencja. Zaczynamy. Czy drogę do superinteligencji da się wykupić? Czy moc obliczeniowa jest kluczem do sukcesu? W ostatnich miesiącach byliśmy świadkami bezprecedensowych inwestycji w moc obliczeniową w sektorze A I. Firmy technologiczne prześcigają się w budowie coraz potężniejszych centrów danych, inwestując kwoty, które mogłyby sfinansować badania nad lekarstwami na choroby trapiące ludzkość od wieków lub pokryć roczne budżety średniej wielkości państw. Microsoft eksperymentował z budową centrów danych pod wodą, a startup Lumen Orbit planuje umieścić je w kosmosie. Elon Musk ogłosił, że jego zespół X A I uruchomił klaster treningowy Colossus, składający się ze stu tysięcy jednostek H sto w zaledwie sto dwadzieścia dwa dni. Skala tych inwestycji jest oszałamiająca. Według danych Epoch A I w ciągu ostatnich jedenastu lat Google zwiększył swoją moc obliczeniową dziesięć milionów razy, podczas gdy OpenAI i Meta osiągnęły milionkrotny wzrost w zaledwie sześć lat. Te liczby skłaniają do fundamentalnego pytania. Czy możemy dosłownie kupić sobie drogę do superinteligencji? Zmiana krajobrazu A I. W ciągu ostatnich kilku lat krajobraz A I uległ dramatycznym zmianom. Google nie jest już niekwestionowanym liderem, a OpenAI wspierane przez Microsoft rzuca wyzwanie gigantom swoim modelem G P T cztery.
Anthropic z modelem Claude trzy i pół jest silnym nowicjuszem, podczas gdy Meta pozostaje znaczącym graczem, szczególnie z najnowszym Llama trzy kropka jeden pod względem surowej skali obliczeniowej. Mark Zuckerberg w niedawnym wywiadzie trafnie ujął obecną sytuację. Planowanie w kontekście krzywej wykładniczej jest jedną z najtrudniejszych rzeczy na świecie. Jak długo będzie się ona utrzymywać? Uważam, że jest wystarczająco prawdopodobne, że będzie się ona utrzymywać, by warto było zainwestować dziesiątki lub setki miliardów w budowę infrastruktury, zakładając, że jeśli to się utrzyma, otrzymamy naprawdę niesamowite rzeczy, które stworzą niesamowite produkty. Ale nie sądzę, żeby ktokolwiek w branży mógł powiedzieć na pewno, że będzie się to skalować w tym tempie. Gigantyczne inwestycje w centra danych. Skala inwestycji w infrastrukturę A I jest bezprecedensowa. Według The Information dwie oddzielne firmy zgłosiły się do Josha Teigena, komisarza handlu, oraz gubernatora Dakoty Północnej z propozycją budowy megacentrów danych A I, każde o wartości stu dwudziestu pięciu miliardów dolarów. Te centra początkowo miałyby zużywać od pięciuset megawatów do jednego gigawata mocy, z planami zwiększenia do pięciu lub dziesięciu gigawatów w ciągu kilku lat. Aby lepiej zrozumieć skalę tych liczb, warto spojrzeć na diagram na mailu Epoch A I, załącznik numer jeden. Pokazuje on, że przy mocy obliczeniowej rzędu trzy e trzydzieści jeden flop, co odpowiada milion razy większej mocy niż G P T cztery, głównym ograniczeniem staje się tak zwana ściana opóźnień, latency wall. To sugeruje, że nawet przy ogromnych inwestycjach w moc obliczeniową, fizyczne ograniczenia, takie jak opóźnienia w przesyłaniu danych, mogą stanowić barierę dla dalszego skalowania. Prawo Amdahla i jego implikacje. W kontekście skalowania mocy obliczeniowej kluczowe znaczenie ma prawo Amdahla. Zgodnie z tym prawem linie reprezentujące wyższe porcje równoległe dziewięćdziesiąt pięć procent, siedemdziesiąt pięć procent, pięćdziesiąt procent pokazują początkowo większe przyspieszenie, ale osiągają plateau wcześniej niż te z niższymi porcjami równoległymi. Oznacza to, że bez względu na liczbę dodanych G P U, maksymalne teoretyczne przyspieszenie jest ograniczone przez wąskie gardło sekwencyjne. To prawo ma istotne implikacje dla firm inwestujących w ogromne klastry obliczeniowe. Sugeruje ono, że samo zwiększanie liczby procesorów może nie przynieść oczekiwanych rezultatów, szczególnie w przypadku zadań, które nie dają się łatwo zrównoleglić. Nowe podejście do skalowania Safe Superintelligence. W tym kontekście warto zwrócić uwagę na nowe inicjatywy, które próbują podejść do problemu skalowania A I w inny sposób. Jedną z nich jest startup Safe Superintelligence, założony przez Ilię Suckewera, byłego głównego naukowca OpenAI.
Firma ta niedawno pozyskała jeden miliard dolarów przy wycenie pięciu miliardów dolarów, co świadczy o ogromnym zainteresowaniu inwestorów. Co ciekawe, Sutskever sugeruje, że jego firma podejdzie do skalowania inaczej niż jego były pracodawca OpenAI. W artykule opublikowanym przez Reuters Sutskever stwierdził: Wszyscy mówią tylko o hipotezie skalowania. Nikt nie zadaje pytania, co właściwie skalujemy. Dodał również: niektórzy ludzie mogą pracować naprawdę długie godziny i po prostu szybciej podążać tą samą ścieżką. To nie jest nasz styl, ale jeśli zrobisz coś innego, wtedy możliwe staje się stworzenie czegoś wyjątkowego. Te wypowiedzi sugerują, że Safe Superintelligence może skupić się na jakościowych aspektach rozwoju A I, a nie tylko na zwiększaniu mocy obliczeniowej. Rywalizacja o moc obliczeniową. Mimo to wyścig o dominację w mocy obliczeniowej trwa. Elon Musk za pośrednictwem swojej firmy X A I twierdzi, że wkrótce będzie dysponował około dwustu tysięcy jednostek równoważnych H sto, najnowszych G P U od Nvidia. Te ambitne plany budzą niepokój u konkurencji. Sam Altman, C E O OpenAI, wyraził w rozmowach z kierownictwem Microsoftu obawy, że X A I może wkrótce mieć dostęp do większej mocy obliczeniowej niż OpenAI. Jednak raport z The Information rzuca światło na tę sytuację. Według doniesień klaster stu tysięcy chipów Muska, znany jako Colossus, nie jest jeszcze w pełni operacyjny. Mniej niż połowa tych chipów jest obecnie w użyciu, głównie z powodu ograniczeń związanych z zasilaniem i infrastrukturą sieciową. Nowe modele A I O jeden Preview, Strawberry. W tym wyścigu o moc obliczeniową kluczowe znaczenie mają również postępy w rozwoju modeli A I. Niedawno OpenAI zaprezentowało model O jeden Preview, znany wcześniej jako Strawberry. Model ten znacząco przewyższa swojego poprzednika G P T cztery w zadaniach wymagających złożonego rozumowania. O jeden Preview wykorzystuje algorytm uczenia ze wzmocnieniem na dużą skalę, który uczy go produktywnego myślenia z wykorzystaniem łańcucha rozumowania, Chain of Thought. Rezultaty są imponujące. W U S A Math Olympiad O jeden osiągnął wynik plasujący go wśród pięciuset najlepszych uczniów w kraju, co stanowi ogromny skok w porównaniu z G P T cztery, który osiągał jedynie dwanaście procent skuteczności. Ponadto O jeden przewyższa dokładność ludzi z tytułem doktora w testach z fizyki, biologii i chemii, benchmark G P Q A Diamond. Jakub szerzej analizował możliwości modelu O jeden Preview w swoim artykule na naszej stronie. Wyzwania techniczne i ograniczenia skalowania. Mimo imponujących postępów, skalowanie mocy obliczeniowej napotyka na istotne wyzwania techniczne. Jednym z głównych problemów jest opóźnienie w komunikacji między rozproszonymi systemami obliczeniowymi.
Nawet przy prędkości światła w światłowodzie czas podróży w obie strony między wschodnim a zachodnim wybrzeżem U S A wynosi czterdzieści trzy przecinek dwie milisekundy. To opóźnienie wraz z dodatkowymi opóźnieniami wprowadzanymi przez urządzenia telekomunikacyjne stanowi znaczące wyzwanie dla standardowego treningu synchronicznego. Ponadto zwiększanie mocy obliczeniowej wiąże się z ogromnymi kosztami energetycznymi. Firmy takie jak Google, Microsoft i Amazon zobowiązały się do osiągnięcia neutralności węglowej do dwa tysiące trzydziestego roku. Jednak rosnące zapotrzebowanie na moc obliczeniową do trenowania zaawansowanych modeli A I może stanowić zagrożenie dla realizacji tych celów. Perspektywy na przyszłość. Analizując obecną sytuację, możemy zauważyć, że wyścig o dominację w dziedzinie A I poprzez zwiększanie mocy obliczeniowej stawia przed nami fascynujące, ale i trudne wyzwania technologiczne i etyczne. Diagram Epoch A I, załącznik numer dwa, zerknij na mail, przedstawia największe publicznie ogłoszone treningu A I według firm. Widać na nim wyraźnie, jak w ciągu ostatnich lat nastąpił gwałtowny wzrost mocy obliczeniowej wykorzystywanej do trenowania modeli A I z G P T cztery i Claude dwa na czele tego wyścigu. Czy samo zwiększanie mocy obliczeniowej wystarczy do stworzenia prawdziwej sztucznej inteligencji? Czy potrzebujemy fundamentalnych przełomów konceptualnych? Odpowiedź na to pytanie ukształtuje przyszłość A I i może mieć głębokie implikacje dla całego sektora technologicznego i gospodarki globalnej. Wnioski. Wyścig o superinteligencję poprzez skalowanie mocy obliczeniowej jest fascynującym zjawiskiem, które może przynieść przełomowe odkrycia w dziedzinie A I. Jednocześnie stawia on przed nami poważne wyzwania techniczne, etyczne i środowiskowe. Kluczowe będzie znalezienie równowagi między ambicjami technologicznymi a odpowiedzialnym rozwojem. Firmy, które skupią się nie tylko na zwiększaniu mocy obliczeniowej, ale także na innowacyjnych podejściach do architektury A I i efektywności energetycznej, mogą mieć największe szanse na sukces w długoterminowej perspektywie. W najbliższych miesiącach i latach będziemy dla Was uważnie śledzić rozwój sytuacji, analizując nie tylko postępy technologiczne, ale także ich wpływ na rynek, środowisko i społeczeństwo. Jedno jest pewne, jesteśmy świadkami jednego z najbardziej fascynujących wyścigów technologicznych w historii, którego wyniki mogą fundamentalnie zmienić naszą rzeczywistość. Inspiracją dla mnie do tego artykułu był obszerny tekst Fazmina, który dogłębnie analizuje te zagadnienia. Zachęcam do zapoznania się z oryginalnym artykułem i śledzenia autora na Medium, gdzie znajdziecie więcej fascynujących analiz dotyczących przyszłości A I. Link na mailu. Autorem dzisiejszej treści w sekcji rozważań teoretycznych był Oskar Korszeń.
Czas teraz na A I w praktyce. Jak A I wspiera automatyzację i jakość tłumaczeń w TextUnited? Marek Piórkowski opowiada o wyzwaniach, innowacjach i przyszłości branży tłumaczeniowej. Zajrzyj do wywiadu, który serwujemy w mailu, aby odkryć, jak A I zmienia świat tłumaczeń na lepsze i jak możesz z tego skorzystać. To nie tylko historia sukcesu TextUnited, ale twój poradnik do tego, jak wykorzystać technologię dla maksymalnej efektywności. Marek Piórkowski, C E O TextUnited, odkrywa przed nami kulisy rozwiązań A I, które rewolucjonizują branżę tłumaczeń. Dowiedz się, jak firmy na całym świecie optymalizują swoje procesy tłumaczeniowe, automatyzując zadania, które kiedyś były czasochłonne i kosztowne. Zapraszamy do tej lektury. Tak samo jak zapraszamy po odbiór bonusowych treści w naszym tradycyjnym szybkim serwisie newsowym A I na Wynos. Spis zawartości podaliśmy na początku audio. Dziś dużo ciekawych linków. Pochyl się nad nimi. Na koniec Biblioteka A I. A dziś w roli bibliotekarza Oskar Korszeń, który poleca The Age of A I and Our Human Future, książka. Autor Henry Kissinger, Eric Schmidt, Daniel Huttenlocher. To fascynująca analiza wpływu sztucznej inteligencji na globalne stosunki, bezpieczeństwo narodowe i strukturę społeczeństwa. Autorzy, łącząc unikalne perspektywy z dziedziny polityki, technologii i akademii, oferują głębokie spojrzenie na to, jak A I zmienia świat i jakie wyzwania stawia przed ludzkością. Książka ta rzuca światło na geopolityczne i społeczne implikacje wyścigu technologicznego w dziedzinie A I, wykraczając poza aspekty czysto techniczne. To niezbędna lektura dla wszystkich zainteresowanych przyszłością technologii i jej globalnym znaczeniem. Nie zapomnij przyjrzeć się jeszcze wydarzeniu, które promujemy w ostatnich dniach na łamach newslettera. Wydarzeniu, na które szczerze zapraszamy. O jaki event chodzi? Od dwudziestego drugiego października do dwudziestego czwartego października odbywać będzie się trzynasta edycja konferencji I Love Marketing and Technology. Konferencja potrwa aż trzy dni plus wydarzenia poprzedzające, ale nas rzecz jasna interesują najbardziej dwa punkty w kalendarzu podczas tego eventu. Po pierwsze, konferencja I Love A I, która będzie wisienką na torcie wydarzenia w warszawskich Złotych Tarasach. Ten punkt odbędzie się w czwartek, dwudziestego czwartego października. Tutaj na mailu znajdziesz odnośnik do tego wydarzenia. Po drugie, interesować mogą Was szkolenia A I dla marketingu. A te będą stanowić preludium do imprezy. Odbędą się w poniedziałek dwudziestego pierwszego października. Tutaj na mailu szczegóły kursu, o czym będzie szkolenie i czego konkretnie się nauczysz. I na dziś to wszystko. Teraz znajdź chwilkę na przejrzenie treści, przeklikanie się przez odnośniki uzupełniające tekst. I jeszcze jednak prośba.
Oceń mail na końcu korespondencji, a jeśli nas tylko słuchasz, zostaw subskrypcję na kanale i zostaw serce lub łapkę w górę pod audio. Twoje reakcje, pochwały, ale i sugestie budują ten newsletter. Dzięki i miłego weekendu. Z serca dziękuję, ekipa Horyzont A I.